Cześć, siedzę sobie w moim laboratorium i będę sprawdzał moje kordycepsy, jak rosną. I zastanowimy się teraz wspólnie, czy to ma sens jednak uprawianie kordycepsa z zarodników, czy może jednak lepiej kupić gotową kulturę płynną i zaszczepić nasze podłoże. Także popatrzcie ładnie. Odpowiedź jest na tym filmie. Kordycepsy zakupione z pewnego źródła. Widać, że całkiem przyzwoite, ładnie rosną. Cztery, bardzo ładne. A to są moje siane z zarodników. I tak oto mój cordyceps numer dwa. No nie bardzo, nic z tego nie będzie. Bardzo malutkie, nieudane. Cordyceps trójka, malutkie, nieudane. Cordyceps czwórka, no coś, coś tam rośnie, ale ileż one mają? Po centymetr też chyba nic nie warto. Nie warto. Cordyceps trójka, no podobnie, bo to jest jedynka i trójka, jeszcze coś, coś prezentują. Tu jest dwójka. Dwójka to tak jak tutaj na górze, to widać, że to nic z tego. Także dwójka na pewno do kosza. Trójeczka, no ten nie bardzo, ten urósł. Jedyneczka, coś tam rośnie. Czy jest sens? No, tak wygląda kultura cordycepsa kupiona w internecie przez hodowcę, który już uzyskał fajny owocnik. No takiego na pewno sklonuję i będę chciał powielić uprawę, bo to jest całkiem przyzwoity cordyceps. Około trzy cztery centymetry, myślę, że ma ze cztery centymetry. Jak nazwa mówi, maczużnik bojowy, no to maczugę ma niezłą. Więc pytanie, warto się bawić w własne uprawy cordycepsa, czy może kupować gotowe kultury płynne? Na pewno warto kupować gotowe kultury płynne, żeby mieć fajne zbiory, natomiast żeby się nie nudzić, trzeba coś robić w życiu, więc warto też bawić się zarodnikami. Może któregoś dnia trafię na jakąś fajną, obiecującą linię genetyczną. Także bierzemy się do roboty, do zbierania owocników i widzimy się kiedyś tam znów. Zapraszam. Jeszcze taka mała aktualizacja. Cordyceps trójeczka i cordyceps trójeczka zupełnie inaczej wyglądają. Dlaczego? Ano dlaczego? Dlatego ten był uprawiony na moim przepisie zero, a ten na przepisie jeden. U mnie przepis zero jest oparty na zwykłych jajkach mm, rozmieszanych, zmiksowanych z słodem jęczmiennym. Jedynka to jest przepis Ryana Gatesa z grzybów lądowych, który <laughs> jest niby bardzo pospolity w sieci, a jak widać w moim przypadku, nie wiem, może coś źle zrobiłem. Zrobimy kiedyś jeszcze raz test, ale na razie to jakoś nie bardzo mi się ten jego przepis sprawdza. Dzięki.